Sportowy wieczór bez Piotra Żyły mógłby pozostawić niedosyt. Dlatego dziś Piotra będzie sporo, a my pochylimy się nad przyszłością gwiazdy naszych skoków narciarskich. Czas na oko redakcji. A tym okiem będzie patrzył Filip Czyszanowski. Dobry wieczór.
Kłaniam się.
Czy to ty jesteś autorem pomysłu Piotr Żyła na trenera?
Troszkę tak, ale zapytawszy się Piotra na zgrupowaniu w Zakopanem, nie wiem, czternasta minuta rozmowy, rzuciłem, co po życiu skokowym. Nie spodziewałem się, że Piotrek aż tak się rozwinie.
Zanęciłeś i chwyciło.
Dobrze, słuchamy.
Proszę.
Myślisz, że w ogóle trenerka w jakimkolwiek, na jakimkolwiek etapie twojego życia by mogła cię kręcić?
No tak, myślę, że tak, no na pewno. <laughs> Było ze cztery lata temu, to, to, to po, po Lahti, bo jakoś było, trener Jasiu Szturc mnie zaprosił tam na, na skocznię, no i dawałem, dawałem uwagi tam tym, tym zawodnikom, tym z naszego klubu tam z Wisły.
Słuchali?
E, no właśnie o dziwo, o dziwo mnie słuchali, nie? <laughs> O dziwo mnie słuchali.
Sam jest zaskoczony, że, że ludzie go słuchają. A teraz jeszcze bardziej pewnie.
No ale widzisz, no gdzieś tworzy ten autorytet, wiesz, czasem. Sezon po sezonie i to się, wiesz, buduje. Ja już oczami...
Sympatię by, sympatię by miał.
Tak, ja już oczami wyobraźni widzę za piętnaście lat takie nagłówki. Bez trenera Piotra Żyły nie byłoby olimpijskiego złota Tomasza Pilcha. Ładne?
Ładne, a moim zdaniem to mógłby być, pełnić dwie role. I trenera takiego, który będzie pilnował, wyznaczał taktykę i strategię i tak dalej, a przy okazji też człowieka, który odpowiadałby za atmosferę w zespole.
Tak, klasyczny atmosferyczny. Pytanie, co zrobić, żeby być dobrym trenerem? Antek Cichy z T V P Sport kropka P L wyliczył, że dobry trener szybko kończy zawodniczą karierę i tu może być problem, bo Andreas Wittheld, trener Austriaków, kończył karierę zawodniczą w wieku trzydziestu dwóch lat, podobnie Stefan Horngacher, Aleksander Stöckl, też wielkie nazwisko, w wieku dwudziestu dwóch lat, a Piotrek ma trzydzieści cztery lata, ale jeżeli przebrnie tę wiekowość, to ja podejrzewam, że to będzie taki trener, u którego nie ma zmiłuj. Absolutnie. To będzie takie, wiesz, batożenie twarde, ekstremalne warunki na skoczni. Dobra, jedziemy, panowie, nie ma co się czaić. Słuchamy, bo Piotrek to za moment potwierdzi.
Niektórzy trenerzy, no to tak jak e, gdzieś tam właśnie są warunki takie, że, że wieje, że, że ten, no to gdzieś tam się boją, tam, tam puszczają.
A ty byś laga jechać.
Jechać, jechać, dobrze jest, nie? Trzeba hartować zawodników. Mieliby przerypane, no bo tak, bo mi by się pewnie też nudziło, <laughs> no bo to taki trener, no to, to ja bym pewnie też tam z nimi coś tam, coś tam, coś tam robił, pokazał im jak to, jak to nie wiem, coś tam e, się rozgrzewa albo coś.
Uhu, zabrzmiało groźnie. Mieliby przerypane.
Tak, mieliby przerypane. No, mimo wszystko nie wyobrażam sobie, żeby to był trener ala Stefan Horngacher, czyli taki żandarm, bardziej takie rozrywkowe podejście do życia.
Brat Łata.
Bra- o, idealne określenie. Dobra, jak wyobrażasz sobie Piotra Żyłę w, w gnieździe trenerskim? Jak to by mogło wyglądać? Masz taką bujną wyobraźnię?
Nie jestem pewien, czy machałby chorągiewką. Być może użyłby innego rekwizytu. Papryczka na przykład jakaś.
O, papryczka, tak. Albo skarpetka, bo on też, tak, tak.
Skarpetka mogłaby być nawet.
Dobrze, to patrzymy, jakby to mogło wyglądać. Tak na szybko, nasza taka wersja autorska, szybciutka.
Proszę.
Michał Doleżal, proszę bardzo, Coach Poland. A jak to mogłoby wyglądać? O, Piotrek Żyła. Jestem przekonany, że on właśnie by siedział i tak machał, wiesz? By miał takie siedzisko, fotelik.
Bardziej by to do niego pasowało, zdecydowanie.
Tak, i generalnie tak to by, wiesz, wyglądało. Dobrze, to melodia przyszłości Piotra Żyłę zobaczymy jako zawodnika lada moment. Planica w przyszłym tygodniu, trzy konkursy indywidualne od czwartku, jeden drużynowy. No i organizatorzy zapowiadają, że tam może być nawet rekord świata. Tak przygotują skocznie, skocznie, tak zmotywują jury, że może zostać pobity rekord dwieście pięćdziesiąt trzy i pół metra. A że my tam lubimy skakać, nie trzeba nikogo przekonywać, bo z sześciu Polaków, którzy tam wystartują, aż pięciu swoje rekordy życiowe pobiło właśnie na Planicy. Kamil Stoch dwieście pięćdziesiąt jeden i pół metra, rekord skoczni, rekord kraju. No piękna historia to by była, gdybyśmy tam zobaczyli nowy rekord kraju, nowy rekord świata. Będziemy tam, będziemy obserwować, będziemy materiały robić, będziemy się łączyć ze sportem wieczorem.
To ja mam taki scenariusz idealny. Piotr Żyła, rekord świata, mistrz przy okazji, a potem już może myśleć o karierze trenerskiej bardziej poważnie.
Po Planicy zawiesza narty na kołku. Do widzenia.
Filip Czyżewski. Bardzo dziękuję, Filipie.